Siemaneczko, witam bardzo serdecznie i lecąc z klasykiem, witam serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Zbuduj swojego R dwa D dwa od deagostini. Dzisiaj na warsztat bierzemy egzemplarz w numerze siedemdziesiąt sześć. To chyba jest już wszystkim znane na pamięć. A w dzisiejszym egzemplarzu mamy następny element korpusu, elementy ozdobne do niego, zestaw śrubek i tych śrubeczek do kopuły. I oczywiście oprócz tych elementów, co dzisiaj mamy, będzie też potrzebna kopuła. I dzisiejszy montaż będzie banalny ze względu na to, że składaliśmy już takie części w poprzednich egzemplarzach. Zaczynamy od przyłożenia półpierścienia na odpowiednie miejsce. Wciskamy, aby dobrze przylegał. Następnie łączymy ze sobą dwie części od radiatora i skręcamy to za pomocą jednej śrubki z tyłu. W następnym etapie składamy ze sobą części od wlotu powietrza, wkładamy je w odpowiednie miejsce w panelu i dokręcamy z tyłu za pomocą dwóch śrubek. I w kolejnym etapie montujemy element od radiatora i wkręcamy za pomocą dwóch śrubek. I pierwsza część dzisiejszego składania jest za nami, bo montaż panelu na dzisiaj można uznać za zakończony. I w następnym etapie montujemy śruby imbusowe w kolejne miejsca wolne w kopule. I dzisiejszy montaż można uznać za zakończony. I kolejny element zmontowany. Przyznam, że teraz widać, że to składanie nabiera tempa. Jak składamy tą kopułę, ten korpus, to naprawdę widać, że tutaj się coś dzieje. W przeciwieństwie do zbroi Mark trzy tutaj ewidentnie widać postępy. Te pierwsze etapy montażu były bardzo powolne, ale teraz ewidentnie przyspieszamy. Zostały tak naprawdę tylko dwadzieścia cztery egzemplarze do końca, więc no teraz składanie będzie naprawdę chyba w tempie ekspresowym, bo odpada jeden egzemplarz na same brudzenie, albo dwa, albo trzy, nie wiem dokładnie. Zostało tak naprawdę dwadzieścia egzemplarzy solidnego składania, więc ja się nie mogę doczekać, aż będą kolejne przychodzić. Już niebawem końcówka, także siemaneczko i do zobaczenia, cześć!